Zapraszam do mojego baraku.
Nie jest to tani interes.
Stary autobus przerobiony na toaletę. O Jezus Maria, ale te łóżka są twarde. Jakby były wyścigi tuktuków, to myślę, że na pewno byśmy wygrali z tym gościem. Przed mundialem bardzo dużo mówiło się o barakach, w których będą mieszkali kibice. Poza barakami są także karawany. Sprawdzamy, jak to wszystko dokładnie wygląda.
These all caravans has owners. We just one thousand caravan, one thousand unique caravans with one thousand owners. So it's each caravan is different from the other.
Mamy różne standardy przyczep, jedne są większe, drugie mniejsze, ale są także takie bardziej wypasione i tutaj widzimy taki przykład, chociaż jak widać delikatny bałagan na tej przyczepie i na tym tarasie. Where are from?
Los Angeles. The wait to check in was long, man. <laughs> Yeah, about three hour wait.
Okay.
Here was about two hundred dollars. Yeah, the other other ones were up on five, six, seven hundred.
We have different categories from each caravan. So each category has a certain price, starting around the five hundred riyal up to, to like one thousand three hundred.
Miły pan z Japonii zaprosił nas do środka, niestety nie mówi po angielsku, więc z nim nie porozmawiamy. Tak wygląda jeden z karawanów. No myślę, że ten akurat najwyższych lotów nie jest. Mamy kuchnię, ale mamy także łazienkę. Pan nie jest najwyższy, więc myślę, się zmieści. Ale tutaj ciekawe, bo mamy na przykład prysznic, tu mamy odpływ. No nie, ten karawan na pewno do najdroższych nie należał, chociaż ceny tutaj i tak są wysokie, ale ja bym za dużo nie zapłacił.
Comparing to other prices in hotels in Qatar that I've heard, it's a very good price.
There is no hot water. The check-in is terrible. It's like you have to wait like four or five hours to check in. Beds are terrible. <laughs> all, all, I think all is terrible.
You don't pay that much, you don't get that much. It's nice and clean at least.
Nieprawdopodobna historia. Stary autobus przerobiony na toaletę. Oj, nie wygląda to w środku dobrze, ale śmierdzi. No jak to w Katarze bywa, wszystko jest oświetlone, dużo światełek, bo musi być teoretycznie na bogato, ale generalnie bałagan to tu jest naprawdę spory. O, tutaj są jakieś kamyczki, nie wiadomo po co piach. Jest dużo rzeczy, ale większość nie wiadomo po co. No dziwne to jest, ale tutaj wiele rzeczy jest dziwnych w tym kraju. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużą przestrzeń i ten pan wszystkich mieszkańców obwodzi po wiosce.
It seems kind of scary. There's no doors or anything, and they go pretty fast, but uh, I'm an adrenaline junkie. I love doing things that are crazy.
No to mamy te tuktuki, które dowożą do karawanów, a więc jedziemy z tym panem, zobaczymy, jak tym tuktukiem się jeździ.
Ja nie wiedziałem, że to jest jakiś wyścig, ale ten gość na pewno się z kimś ściga. Jakby były wyścigi tuk-tuków, to myślę, że na pewno byśmy wygrali z tym gościem. Trafiliśmy do miejsca, w którym mamy restaurację, mamy strefę kibica z bardzo dużym telebimem. Powiedziałbym, że wygląda to trochę jak takie amerykańskie kino plenerowe. Naprawdę fajny klimacik. Oj, oj, oj! Tutaj jest naprawdę drogo. osiemdziesiąt pięć riali, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć. Tutaj troszkę taniej, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt. Chcą zdecydowanie zarobić na kibicach.
It is incredible being with uh, thousands of people all over the world, singing uh, the countries, and uh, just look, look at this place. It's so beautiful, my friend. Everyone is so nice to you.
W tej chwili mamy spotkanie Portugalia-Gana, więc przyłączymy się i też pooglądamy. Ze względu na to, że każdy karawan ma innego właściciela, no to trzeba powiedzieć, że ten standard pokojów, tak to nazwijmy, on jest bardzo zróżnicowany i tak jak widzieliście, niektóre są bardzo słabe, inne zdecydowanie lepsze. Przenosimy się do słynnych baraków, tam wykupiliśmy sobie jeden z nich i spędzimy jedną noc, zobaczymy, jakie są warunki, jak to wygląda, co sądzą o tym mieszkańcy. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam do mojego baraku. O Jezus Maria, ale te łóżka są twarde. Jakbyś się rzucił, to normalnie można kręgosłup połamać. Tutaj mamy lampeczkę, oczywiście nie można palić. Tu jest klimatyzacja, proszę bardzo. Mamy także szafę, w której można sobie poukładać, powiesić rzeczy. Tutaj mały stolik. Wszystkie te baraki, trzeba powiedzieć, że są dwuosobowe i idziemy sprawdzić, jak to wygląda w łazience. No tutaj w miarę okej, powiedzmy, całkiem e, czysto. Jedna kabina, toaleta, mamy także umywalkę, chociaż jedna pani mówiła nam, że czasami lekko tutaj śmierdzi.
Shower is, is bad for us.
Why?
Yeah, dirty. And uh, I don't know how to say in English, but a lot of water is, is not um, out.
Yeah.
Yeah.
Jest problem z toaletami, łóżko jest niezbyt wygodne, jest bardzo twarde, chociaż na plecy bardzo wygodne, będzie bardzo dobre dla pleców. <laughs>
A czystość?
Średnio jest czystość, ale dzisiaj była ekipa sprzątająca, więc było posprzątane.
Czyli macie tutaj normalnie sprzątanie codziennie, czy jak to wygląda?
Jesteśmy tu jak na razie od poniedziałku, więc mieliśmy dopiero jeden raz.
Not good, but it is not bad also. Japan is very clean city, right? <laughs> Yeah, for us, uh, it's not clean.
Uh, I mean, it's, it's it was still a little dirty, a little uh, uh, concerning, but I mean, had everything you, you needed. Like, it fit the needs for, for the short vacation that we were here.
Condition is not, not good.
Yeah, so we disappointed a little bit.
Mm, powiem tak, żeby przespać się jest dobrze, ale czy bym mieszkał tu tak częściej, czy bym przyjechał na wakacje? Nie sądzę.
No nie, nie jest to tani interes.
A ile płaciliście?
dwieście dolarów za osobę za noc, w takim dwuosobowym.
Uh, four thousand, uh, four thousand euro for fourteen days.
Ceny raczej nie są adekwatne do tego, e, jakie mamy tutaj warunki. W poruszaniu pomagają takie meleksy, można nimi e, jechać do wyjścia, poruszać się po prostu e, po całym, e, po całej tej przestrzeni. Olbrzymia strefa kibica e, wraz oczywiście z wielkimi telebimami i cała masa ludzi. Tutaj akurat czuć bardzo atmosferę mistrzostw.
It's a nice area. You have a bunch of people like from different countries. It's pretty cool to hang around with everything.
W strefie fast foodów mamy bardzo wygodny dywanik. Zobaczymy, jak wyglądają ceny. czterdzieści pięć, trzydzieści. Wydaje mi się, że jest tutaj minimalnie taniej niż e, w innej wiosce, w której byliśmy, ale na pewno jest troszkę drożej niż na mieście.
I, I don't eat here. I I eat in the in the in the downtown.
Okay.
Food is good. Food is good everywhere. Like street food, have a burger, Starbucks or something like that. But it's food is good.
It's open for twenty-four hours. Yeah, it's very convenient for us.
Kończymy naszą wycieczkę. Byliśmy w karawanach, sprawdziliśmy, jak wygląda to pole, a także jesteśmy w tych słynnych e, barakach. Tutaj sobie spędzimy jedną noc, e, natomiast na pewno najwygodniej to tutaj nie będzie.